Dzień dobry, witam. Otwieram posiedzenie Komisji Śledczej do zbadania legalności, prawidłowości oraz celowości czynności operacyjno-rozpoznawczych podejmowanych m.in. z wykorzystaniem oprogramowania Pegasus przez członków Rady Ministrów, służby specjalne, Policję, organy kontroli skarbowej oraz celno-skarbowej, organy powołane do ścigania przestępstw i prokuraturę w okresie od dnia 16 listopada 2015 roku do dnia 20 listopada 2023 roku. Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum. Porządek dzienny dzisiejszego posiedzenia komisji przewiduje przesłuchanie pana Ernesta Bejdy, byłego szefa Centralnego Biura Antykorupcyjnego, oraz przesłuchanie pana Krzysztofa Brejzy, wezwanych w celu złożenia zeznań przed komisją, oraz rozpatrzenie wniosków dowodowych. Czy są inne zgłoszenia do porządku dziennego? Nie widzę. Szanowni Państwo, jak widzimy, pan Ernest Bejda ponownie nie stawił się na wezwanie komisji. Uważam, że w tej sytuacji, przy tak ostentacyjnym formułowaniu powodów niestawiennictwa się przez kolejnego z byłych szefów służb specjalnych w Polsce, powinniśmy jako komisja poza wystąpieniem o ukaranie do Sądu Okręgowego w Warszawie karą pieniężną za dzisiejsze niestawiennictwo, powinniśmy równocześnie rozpoznać wniosek, czy zastanowić się nad złożeniem wniosku o doprowadzenie Ernesta Bejdy. Nie wiem, czy jest większy sens, żeby bawić się z panami w kotka i myszkę. Rozumiemy ich postawę, nie akceptujemy jej, dlatego myślę, że w tej chwili powinniśmy tą decyzję oddać już w ręce Sądu Okręgowego w Warszawie. Otwieram w tej sprawie dyskusję. Bardzo proszę, pan przewodniczący Marcin Bosacki.
Pani Przewodnicząca, ja się absolutnie przychylam do Pani wniosku. Mamy już do czynienia ponad wszelką wątpliwość z uporczywością, jeśli pan Bejda po raz kolejny nie stawia się przed obliczem komisji. Popieram Pani wniosek, żeby nie tylko wystąpić do Sądu Okręgowego w Warszawie o jego ukaranie, ale też o doprowadzenie, o zatrzymanie i doprowadzenie przez policję. Proszę Państwa, z czym mamy do czynienia? Mamy do czynienia z próbą siania anarchii w porządku prawnym Rzeczypospolitej przez wszystkich funkcjonariuszy, byłych funkcjonariuszy służb i rządu pisowskiego. Powołują się oni na orzeczenie tak zwanego Trybunału Julii Przyłębskiej bez jakichkolwiek do tego powodów. Przypomnę tylko dwie rzeczy. Po pierwsze, ten wyrok, to orzeczenie nie zostało nigdy opublikowane, więc nie obowiązuje. I po drugie, Przyjął je skład z sędzią dublerem i według wszelkich interpretacji prawnych i orzeczeń już sądów zarówno polskich, jak i europejskich tego typu orzeczenia po prostu wydanego między innymi przez sędziego dublera TK po prostu nie ma. W związku z czym absolutnie zgadzam się z panią przewodniczącą. Powinniśmy nie tylko wnioskować o ukaranie pana Bejdy, ale też o jego doprowadzenie przed naszą komisję. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze w dyskusji chciałby zabrać głos? Czy w tej sprawie mogłabym poprosić doradców o wypowiedź, ponieważ to jest drugie niestawiennictwo się świadka Ernesta Bejdy. W mojej ocenie mamy do czynienia z uporczywością. Korespondencja zostaje za pierwszym razem odebrana bezpośrednio przez pana Bejdę, za drugim razem te wezwania są nieodebrane, natomiast informacja domownika, który stwierdził, przyjmując informację o kolejnym terminie, że świadek wezwany nie stawi się z powodu orzeczenia TK. Bardzo proszę doradców o zabranie głosu w tej sprawie. Kto z Państwa? Bardzo proszę, pani Katarzyna Leder.
Dziękuję, Pani Przewodnicząca. Tutaj z doradcami zgłaszamy taki problem związany z podjętą próbą doręczenia wezwania na stawiennictwo w dniu dzisiejszym wobec świadka. Niewątpliwie świadek posługuje się wszelkimi możliwymi furtkami do tego, by nie odebrać wezwania i komplikować wezwanie, ale niestety uważamy, że pozostawienie, znaczy odmowa przez żonę powiadomienia o, znaczy odebrania powiadomienia o wezwaniu na stawiennictwo w dniu dzisiejszym powoduje, że nie możemy uznać wezwania w dniu dzisiejszym za prawidłowo wykonane i doradcy rekomendują ponowne wezwanie i podjęcie ponownych prób doręczenia wezwania na komisję.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze z członków chciałby się wypowiedzieć w tej sprawie? Nie widzę w takim razie. Szanowni Państwo, oczywiście możemy mówić tutaj czy dyskutować natomiast na temat tego, czy informacja o dzisiejszym terminie do świadka dotarła w sposób prawidłowy, czy nie. W mojej ocenie jednak Możemy domniemać skuteczność powiadomienia świadka w tej sprawie i nie wycofuję tego wniosku. Chciałabym, żebyśmy go poddali pod głosowanie. Wniosek o skierowanie do Sądu Okręgowego w Warszawie, prośbę o ukaranie za niestawiennictwo oraz doprowadzenie na kolejne posiedzenie komisji. Poddaję ten wniosek pod głosowanie. Kto z członków komisji jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. 5 głosów za, 0 przeciw, jedna osoba się wstrzymała. W takim razie wniosek uzyskał większość. Jako komisja złożymy taki wniosek do Sądu Okręgowego w Warszawie. Niech sąd rozstrzygnie. Wszyscy mamy pełną świadomość tego, że jest to nieuczciwa gra. Panowie nie chcą stawać się przed komisją, ponieważ obawiają się odpowiedzi na pytanie, obawiają się zderzenia z opinią publiczną. Wszelka dokumentacja, która dociera do komisji, świadczy o tym, że zarówno pan Ernest Bejda, jak i pan Pogonowski nie dopełnili swoich obowiązków i to jest ten najlżejszy zarzut, który można by było im postawić. Dobrze.